Siemanko, siemanko, z tej strony bastajpan. Witam Was serdecznie na kanale JabaDeBas, który jeszcze cały czas trwa w tak zwanej starej odsłonie. O nowej odsłonie opowiemy Wam już w najbliższym czasie, ponieważ będziemy trochę przerabiać formułę tego kanału z Kubą i z całą naszą ekipą JabaDeBas. Mamy na to trochę inne pomysły i wkrótce opowiemy Wam o tym, jak to będzie dokładnie wyglądać. A tymczasem dzisiaj goszczę Was na planecie Kashyyyk, a właściwie nie na samej planecie, co wśród istot, które zamieszkują tą planetę. Może tytułem wstępu kilka słów o tym, co to za planeta Kashyyyk. Generalnie jest to planeta, która kiedyś była częścią bezkresnego Imperium Rakatan. Kto jakby zgłębia Holokron, kto zgłębia Bibliotekę Ossus, kto zgłębia generalnie legendy z Gwiezdnych Wojen, to wie doskonale, czym było bezkresne Imperium. Na tej planecie został zainstalowany komputer do terraformacji tej planety. Oczywiście terraformacja jest tutaj trochę niepoprawną nazwą, ponieważ to nie miała być planeta podobna do Ziemi, bo nikt Ziemi nie zna w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Natomiast miała być przekształcona w rolniczą planetę, gdzie właśnie rasa Wookiee, która też została poddana tej formacji, tym zmianom, miała służyć jako niewolnicy, rolnicy, mówiąc krótko, dla swych panów Rakatan. No ale w pewnym momencie zawirowania wokół, że tak powiem, buntów na różnych planetach Imperium, wirusa, który rozprzestrzenił się wśród Rakatan i odciął ich od mocy, spowodowało to, że komputer się zepsuł i mówiąc krótko, oszalał. Stąd też cała planeta porosła takimi wielkimi drzewami, które mają wiele segmentów, wiele poziomów i na tych poziomach rozwija się przeróżne życie, bo w sumie każde piętro tego lasu ma swój osobny ekosystem, co jest bardzo ciekawe. I właśnie na tej planecie wykształciła się taka bardzo piękna rasa, która nazywa się Wookiee. I teraz tak, co ja mam dla Was? Mam dla Was taką tutaj technologię Wookiee, a mianowicie statek wojenny Wookiee. Bardzo piękna rzecz, przepiękny statek według mnie. Szczególnie pięknie wygląda otoczony takimi mikrofighterami. Właśnie też tymi statkami bojowymi, ale w wersji Microfighters. To są jedne z moich ulubionych microfightersów. Dlaczego? Dlatego, że może jako pojedyncze elementy nie wygląda to zbyt fajnie, ale kiedy już ustawimy je z tym właśnie, z tym statkiem bojowym, tym głównym, to wygląda to bardzo dobrze według mnie. Statek bojowy jest to zestaw 758-84 z roku 2015. Zestaw ten nawiązuje do serialu Rebelianci, bo w zestawie mamy 4 minifigurki i dokładnie 557 elementów. Te 4 minifigurki to mamy dwóch Wookich zwykłych, jednego i teraz muszę sobie spojrzeć w notatki, bo nazwa jest ciężka.
Varro. Wolf Varro. Wolf Varro siedzi tutaj, później Wam go pokażemy na zbliżeniach. Wojownicy Wookiee wyglądają dokładnie tak, bo oni się niczym nie różnią od tych właśnie z Microfighterów. I mamy jeszcze w tym zestawie Kanana Jarusa, którego Wam nie będę pokazywał, bo odcinek nie dotyczy rebeliantów. Oddałbyś mi właśnie moje figurki, ponieważ Jakub je wziął do zdjęć i tak u niego zostały i chce je koniecznie odzyskać i zapominam mu przypomnieć o tym, jak się tylko widzimy, więc teraz przy okazji odcinka będziesz miał to nagrane, to przecież pamiętaj, oddawaj figurki, Jakub. Powracając do tematu. Tak jak mówię, to jest fregata, właściwie statek bojowy Wookich. Te małe mikrofightery wyszły rok później. Tu już mamy nieco mniej elementów, bo mamy 81 tylko elementów po jednej figurce, minifigurce. No ale za to, słuchajcie, tak jak mówię, no w tym zestawieniu wygląda to według mnie kozacko. W komentarzach wypowiecie się, czy Wam się podoba, czy nie. Jeżeli chodzi o ten statek, to co my tutaj mamy fajnego? Bo w tych mikrofighterach to w sumie nie mam co Wam pokazać, poza tym, że się skrzydła ruszają i mogą być albo do góry, albo w dół. Według mnie w dół wyglądają fajniej te statki bojowe i tak też je zostawimy. Odkładamy je na bok, żeby ich nie poprzewracać. Statek bojowy z boku. Słuchajcie, skrzydła ruchome. Może wyglądać tak, generalnie przypomina jakiegoś ptaka. Otwierane boki, gdzie pewnie symbolizuje to ładownię, gdzie łuki właśnie mogli przebywać w większej ilości. Tu mamy dwie kabiny. W jednej siedzi Wolf Varro. Tu siedzi inny jakiś Wookiee, chyba Chewbacca nawet. Chewbacca. Z tyłu mamy jeszcze takie otwierane pomieszczenie, w którym znajduje się... O, wyciągłem coś, co jest częścią tego czegoś. Mam nadzieję, że uda mi się wyjąć całość. Nie, no na pewno. System fajny montowania tego, tylko że za nerwowo chyba chcę Wam to zaprezentować. O, takie stanowisko bojowe z fajnym karabinem znajduje się z tyłu, gdzie właśnie można sobie je wyciągnąć i kogoś ostrzelać podczas jakiejś bitwy, w której uczestniczą łuki. Według mnie bardzo pięknie jest ten statek zrobiony i on idealnie pokazuje, jak mógłby taki statek skonstruowany przez Wookich właśnie wyglądać, a właściwie może skonstruowany to nie, ale w użytkowaniu Wookich mógłby wyglądać, bo według mnie bardzo ładnie się prezentuje i tak jak Wam mówiłem, podoba mi się ten statek strasznie. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, to tutaj mamy działko przednie i dwa działka boczne, właściwie działko górne i dwa działka boczne, którymi można siać terror i spustoszenie w stosunku do wrogiego zgrupowania, które gdzieś się tam znajduje, można je ostrzelać. Z tyłu niestety nie ma nic, no chyba że liczymy tą klapę, która się otwiera i wtedy ostrzeliwanie z tego karabinu właśnie, który znajduje się z tyłu. Jeżeli chodzi o sposób lądowania, tutaj mamy klasyczne płozy, na których ten statek właśnie osiada. Dla mnie super, ekstra, piękny model. Bardzo on mi się podoba i bardzo go lubię. Dobra, odstawiamy go.
A teraz mamy jeszcze tutaj różnych Wookich i też Wam chcę ich pokazać. Mamy złotego Wookiego. Ja myślę, że to jest właśnie Chewbacca, zrobiony, chromowany na złoto. Fajnie, chciałem mieć, mam, bardzo ładnie wygląda. Odstawiamy, mamy śnieżnego Wookiego z roku 2016. On był w kalendarzu adwentowym. Bardzo fajny Wookie, też bardzo ładnie wzbogaca kolekcję. Mamy wojownika Wookie, który wystąpił, słuchajcie, w katamaranie Wookich. Bardzo fajna figurka, piękna figurka, bo taka zupełnie inna od tych figurek Wookich, których mamy, bo generalnie mamy właśnie Chewbaccę, wodza Tarfula, Wolfa Faro i to mamy tyle jakby różnych Wookich, a tak poza tym to mamy głównie Chewbaccę. No i właśnie tutaj mamy wodza Tarfula, piękna figurka, słuchajcie, te dredy z tymi srebrnymi pierścieniami, ten pancerz przepiękny, no generalnie super zrobiona figurka, ja się nią jaram strasznie. Tutaj mamy starego Chewbaccę, starego poczciwego Chewbaccę, to jest Chewbacca, który w tym kolorze reddish brownowym występował od 2004 do 2016 roku, gdzie się pojawiał Chewbacca, to właśnie był tak wyglądał. Tutaj mamy już nowszego Chewbaccę w tym tak zwanym dark brownie. W roku 2014 taki Wookiee się pokazał pierwszy raz. Mamy tutaj tą figurkę, tutaj właśnie Chewbacca i młody Chewbacca Sokoła Millennium w wersji koreliańskiej. Też mi się bardzo podoba. W sumie do całej kolekcji chyba Wookich brakuje mi jednej minifigurki, a mianowicie Chewbacki w goglach. Muszę sobie tą figurkę ogarnąć i będę miał w sumie... A nie, jeszcze brakuje mi Chewbacki w brązowym kolorze, który tam był od roku 2000 do 2003 roku, ale w sumie go mam, tylko nie mam go jeszcze tutaj, bo nie przywiozłem sobie tego zestawu. I w sumie pokażę Wam też ten zestaw, jak go tylko przywiozę, bo już się nie mogę doczekać, aż Wam go pokażę. Jeszcze są dwa zestawy, w których są fajne pojazdy Wookiee. Jeden to jest razem z, to się nazywa Wookiee Attack chyba ten zestaw. I tam jest taki stateczek Wookich, bardzo też ciekawy, bardzo prosta budowla. Pokażę Wam go, jak go tylko skończę, bo tam niestety pogubiłem dwa klocki, które na Bricklinku kosztują jakieś kosmiczne pieniądze. Nie wiem dlaczego, czy wystąpiły tylko w tym jednym zestawie. Szczerze się nie zainteresowałem, bo jak zobaczyłem ich ceny, to mi się zrobiło gorzej. Stąd też dzisiaj Wam nie pokazuję, bo mam nieskończony ten zestaw. I bo właśnie pogubiłem elementy i mam katamaran Wookich też, który jest rozgrzebany i muszę go skończyć. Jak go tylko skończę, to Wam go pokażę. Naprawdę kawał wielkiej maszyny, bo to jest coś takiego. Piękna maszyna. Zaprezentuję Wam te dwa statki, jak tylko one będą skończone. A na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was na poprzednie odcinki, na następne odcinki. Bądźcie z nami, bo tak jak zawsze mówię, to wytworzycie ten kanał. Dzięki wielkie, do zobaczenia, elo!